W imieniu organizatorów zapraszam Państwa serdecznie do Jacht Klubu Halkos już w tą sobotę i niedzielę dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego września na Puchar Polski w klasie Omega. Poza podziwianiem trzydziestu topowych sterników i łodzi w Polsce i ich manewrami na Jeziorze Sławskim, dla kibiców przewidziane są specjalne atrakcje. Są to rejsy organizowane przez Jacht Klub Halkos po trasie zawodów, po trasie regat i podziwianie akcji, która dzieje się na jeziorze. Poza tym testy samochodów Volvo, które będą znajdować się tutaj na terenie wydarzenia. Poza tym będziemy mieć wieczorem w sobotę wspaniały koncert szantowy zespołu Drake, przy którym wspólnie możemy się bawić. I samą w sobie atrakcją jest wspaniała restauracja Jacht Klubu Halkos, która tworzy specjalne dania, wspaniałe naprawdę kompozycje. Zapraszamy Państwa dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego września do Jacht Klubu Halkos na wspaniałą imprezę. Bawmy się wspólnie i pożegnajmy to lato razem z Pucharem Polski w klasie Omega.